Cześć. Dzisiaj pokażę Ci, jak grać muzykę z telefonu za pomocą samochodu. Na początku upewnij się, że Twój telefon jest połączony z samochodem za pomocą Bluetootha lub Android Auto. Na ekranie samochodu wejdź do multimediów, źródła i wybierz Android Auto bądź Bluetooth. Teraz na swoim telefonie wybierz muzykę, którą chcesz puścić. I to właściwie tyle. Jeżeli przydał Ci się ten film, zostaw proszę lajka, suba i komentarz.